Decoupage – technika ozdabiania przedmiotów polegająca na przyklejaniu na odpowiednio spreparowaną powierzchnię wzoru wyciętego z papieru lub serwetki papierowej. Aleksandrowianie mogli zapoznać się z tą efektowną techniką podczas warsztatów zorganizowanych w klubokawiarni przez Partnerstwo na Rzecz Aleksandrowa. Chętnych nie brakowało.
Kupiłam sobie książkę, no i chciałam zobaczyć, jak to należy praktycznie robić.
Faktycznie nie miałam od kogo się tego dowiedzieć, a wiadomo, można z książek, ale jednak jak ktoś fachowo wytłumaczy, to zawsze lepiej.
Można się dużo dowiedzieć, a tak jak moja młoda córka uzdolniona też jest takimi rzeczami ciekawymi zainteresowana, gdzie można wykonać różne ciekawe prace i swój wolny czas ciekawie bardzo zagospodarować.
Ciekawi techniki dekupażu spotykali się przez trzy kolejne dni, by zgłębić tajniki zdobienia pod fachowym okiem Joanny Tarczyńskiej, plastyczki specjalizującej się w tego rodzaju zdobieniach.
A co jest najważniejsze w tym wszystkim? Dobór materiałów, czyli właśnie tych specjalnych farb, lakierów, czy cierpliwość?
Farby muszą być specjalistyczne, muszą być specjalne farby do spękań, jeżeli chcemy uzyskać efekt starych, starych przedmiotów. No i oczywiście cierpliwość.
Pięknie ozdobione przedmioty wykonane przez uczestników warsztatów i nie tylko można podziwiać na wystawie zorganizowanej w klubokawiarni.